Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z Heroes 3. Jesteśmy na etapie zbierania naszej armii kościotrupów. Ostatnim razem udało nam się zająć Aleksandrettę. Przeciwnikowi został tak naprawdę jeszcze tylko zamek tutaj. Wydaje mi się, że powinniśmy jak najszybciej go zająć, żeby po prostu móc mieć możliwość wyciągnięcia szybko jednostek stamtąd, zrekrutowania i potem przerobienia na szkielety. Trzeba się zorientować, co jest nam tutaj potrzebne do przejścia dalej. No ale cóż, wokialem na razie to nic nie podziałamy. Zobaczmy, czy Widomina nam się do czegoś przyda. Ona to chyba tylko miała zbierać szkielety. A, dokładnie. Ja ją szykowałem do przerzucenia, ale no jakby nie mam jak sobie przywołać okrętu. I tu jest kłopot. Czy w mojej gildii magów... Aha, jeszcze jej nie rozbudowałem. Czegoś mi brakuje. Kamienia. No to w sumie najmniejszy ból, mam wrażenie. Wymienimy sobie odrobinę rtęci na kamień. I powinniśmy być w stanie właśnie zbudować sobie kolejny poziom gildii magów. Niszczenie okrętu. No to przykra sprawa, wolałbym go przywołać. No dobra, tutaj w takim razie nic. Tutaj chyba wszystko wyrekrutowane, tutaj również budować nie możemy. No to idziemy dalej. Więc tak, Wokial. Twoim głównym celem będzie oczyszczenie jak najbardziej i jak najszybciej tych rejonów. Zbliżamy się powoli do końca pierwszego miesiąca. A mamy, jeśli dobrze pamiętam, jedynie 3 na zakończenie całej tej misji. No, ewentualnie mam stocznię. Dlaczego ja czekam tam Winominą? Doczekam już do końca tygodnia, żeby się zrekrutować. Ewentualnie możemy sobie po prostu tutaj postawić już okręt. Ale gra jest sprytniejsza ode mnie w takim razie. I Nimbusa już przesuniemy na dół. Możemy ewentualnie zacząć oczyszczanie od tamtych stron. Ale chyba po prostu przepłyniemy tutaj. Bierzemy wojsko od Winominy, żeby nie tracić czasu i się tam wrócimy. Dobrze, no to następna tura. Oczywiście musimy walczyć ze wszystkimi pikinierami. Strata dwóch pikinierów moich, może się uda tego uniknąć. Czy mam czym strzelać? Nie mam, no to w takim razie po prostu czekam. Tutaj na razie nic ciekawego nie zrobimy. I czekam dalej, aż się zbliżą do mnie pikinierzy przeciwnika. Czy szkielety dojdą? Dojdą, więc wy możecie poczekać. Zjawy niech też chwilę poczekają. I szkieletami zaczynamy czyszczenie. Tutaj defensywa. Was wolę nie tracić. Tu możemy próbować wjeżdżać. Aha, straciłem zjawę. No dobra, w takim razie muszę jeszcze poćwiczyć moje przeliczanie ewentualnych strat, jakie mogę zadać przeciwnikowi.
Tu wjedziemy, tu trzeba dobić. W takim razie komputer chyba ugrał to lepiej ode mnie. Wychodziłoby. Dokładnie, no cóż, lecimy dalej. 24 szkielety stracone. Zobaczymy, co się uda zrobić z tymi. Stronnicy to tak, chętnie do siebie zgarniemy. Lepiej się opłaca właśnie zebrać sobie dodatkowe oddziały, niż przerabiać, niż zyskiwać je z nekromancji tak naprawdę. Po prostu liczebnie się będzie to zgadzało. Dobrze, tutaj na razie z niczego nie korzystam. Mógłbym ewentualnie myśleć o jakimś wzmacnianiu tych moich oddziałów, ulepszaniu, ale to może następnym razem. Zaatakujmy dalej. Tak, chcemy oczywiście dogonić wroga. 4 pikinierów, niech będzie. 23 szkielety do przodu. Oczyszczę sobie dół mapy, żeby już tutaj nie musieć wracać. Chociaż z drugiej strony im szybciej będę miał to miasto i możliwość rekrutacji jednostek stamtąd, tym lepiej. Dlatego jednak zmiana planów, lecimy w tamtą stronę. Widomina, zgarnij szkielety. Nimbus zapraszamy tutaj nad brzeg. Koleżanka przekaże swoje wojsko. Co to nam daje? Przedłuża zaklęcia. Możemy też je oddać. A sama lecisz najpierw do młyna wodnego i dalej w tamtą stronę. Trzeba rekrutować jednostki, żebyśmy przypadkiem nie stracili przez jakiś tydzień plagi możliwości właśnie tego robienia. Tak, i tu też się wszystko udało zrekrutować, jest dobrze. Kolejni pikinierzy do walki. Strata wampira, wolałbym tego nie robić. I strata trzech szkieletów, to już w ogóle najgorsze, co mogło mi się zdarzyć. Dobrze, w takim razie poczarujmy może. Ani mi wychodzi magiczną strzałą postrzelać odrobinę. I możemy poczekać. Coś mi się tutaj zepsuła grafika odrobinę. Mam nadzieję, że nie będzie was to za bardzo bolało. Podsunę się szkieletami bliżej, bo one jak raz siekną, to powinny wyczyścić już wszystkie jednostki przeciwnika. Rzucę raz jeszcze. Poczekamy. Szkielety już dojdą, więc powinniśmy to raczej nimi wjechać. Dokładnie. Bez strat, czyli znacznie lepszy wynik. I idziemy w kierunku zamku przeciwnika. Dobra, Widomina. Przez wiatrak możesz wracać tam na górę. A Nimbus robi desant i kolejnymi naszymi wojskami będzie zbierał nieumarłych. Może właśnie jego wyślę na dół, żeby stamtąd mi... O, but lewitacji też się przydadzą. Wyślę go na dół, niech sobie zbierze też wojsko z tego bastionu.
I czyści dół mapy. Dobrze, a tutaj no chyba możemy zacząć ulepszanie, żebyśmy mogli sobie zrobić też kolejną dostawę. Tutaj zgarniam to. Tutaj poszukuję opończy przeciwstawienia. Chyba jej nie widziałem na razie. I raczej nie mam jej na żadnym z moich bohaterów dokładnie. No zaraz trzeba będzie ją znaleźć. Idziemy w miarę szybko w kierunku zamku przeciwnika. Możemy zawadzić jeszcze o tych pikinierów, którzy się chcą dołączyć. Super. Możemy w sumie ich tak sobie troszkę rozstawić. Dobra. Widomina tutaj. I do zamku po kolejne oddziały. Ten sobie zgarnie armię z bastionu dodatkowo. Ewentualnie zostawimy co wolniejsze. I tak to będzie wyglądało. W porządku. A tutaj no rycerze śmierci. Czy tam czarni rycerze, zmiana na upiornych rycerzów. Rycerze śmierci. To moja inwencja twórcza się tutaj przejawiła. Mam nadzieję, że za bardzo kolegów nie obraziłem. Dobieramy pikinierów. Najszybciej będzie chyba... Nie wiem, czy przez tę ziemię mogę przejść. Powinienem móc. Czyli trzeba iść na te centaury. Zawadźmy jeszcze o tych pikinierów. Widomina do środka. Możesz na razie tutaj posiedzieć. Nimbus, zbierz centaury i wjeżdżamy dalej. Jeszcze się tylko upewnię, że na pewno tutaj nie mam możliwości, no nic nie rozbuduję. To jest spacer po wodzie z kolei, też przydatna umiejętność. A tu? Zniszczenie okrętu. Szkoda, że przyzwania nie mam. Dobra. To łączycie się? Mówi się trudno. No nie, no dwa wampiry strachu, bez przesady. Naprawdę jest zbędne, moi drodzy. Po prostu na nich poczekam na razie. Tutaj jeszcze szkieletami nie dojdę, ale oni do mnie też niespecjalnie, więc możemy poczekać. Wy to w ogóle brońcie się na razie. Wy również i wy również. Liczę tylko na to, że im morale nie wpadnie. Aha, tu się muszę przesunąć wampirami, bo inaczej mi jeźdźcy nie przejadą. Czekamy. Wjeżdżamy. Koledzy zaraz trafią właśnie do naszej armii nieumarłych. Tutaj defensywa, defensywa i wlot czarnych rycerzy.
Na dwa razy. No jeszcze klątwa. Wampiry dokończają robotę, w porządku. Za bardzo nie mam czym strzelać, ale to i tak jest dość przydatna umiejętność. Tu mi się nie opłaca iść. Chodźmy w tamtą stronę. Nimbus, tak jak powiedziałem, dogarnij sobie. Są ożywieńcy, więc chyba ich właśnie zostawię. To jest ten sam poziom co krasnoludy niestety. Ale tak to będzie wyglądało i idziemy czyścić od tej strony. O, tu jest ta opończa przeciwstawienia, który poszukuje tamten... To jest Jasnowic, prorok, jak się nazywa ta budynek? Jasnowic. Więc przekażemy mu zaraz tę opończę, jak tylko ją uzyskamy. Smoków i tak na szkielety przerabiać nie mogę, więc tego nie będę stawiał. No, zbyt ciekawe rzeczy tu nam nie wpadły. Lecimy dalej. Zbierzmy sobie jeszcze krasnoludy. Aha, nie mam miejsca, bo pikinierzy są połączeni. W sumie pikinierzy z szybkością są i tak szybsi od krasnoludów, no ale dobra. Atakujemy centaury. To może być ciut ciężej. Spowolnijmy ich odrobinę. I tak mają całkiem spory zasięg. Dobra, podejdźmy naszymi jednostkami, które mogą największą krzywdę zrobić. Nie tymi jednostkami akurat. Tutaj defensywa, tu się podsuńmy bliżej. Krasnoludy mogę w sumie wystawić tam na pierwszy ogień. I spróbujemy to jako tako ugrać. O, pikinierom nie siadło, szkielety też nie dojdą, ci pikinierzy może dadzą radę. Zaraz zobaczymy. W sumie mógłbym... Uszkocimy ich troszkę. Tutaj defensywa, defensywa. Aha, bo to tym siadło. To może być problem w takim razie. Dobra, tutaj defensywa i defensywa, a na mnie przyspieszenie. I teraz już powinniśmy ich w odpowiedni sposób załatwić. Tu się pobronimy. Nierami próbujemy. Niestety nie siadło na raz, ale kontra zdjęta, więc już możemy resztą też atakować. I w porządku. Trzech pikinierów to nie ma tragedii. Zbieramy drewno i idziemy do zamku. Nimbus, no to tobą idziemy skończyć tę misję. Tak, trzeba was zaatakować. Bez strat, bardzo mi się to podoba. 11 szkieletów do przodu, zawsze coś. A tutaj dworek wampirów niech będzie. I dalej.
Krasnoludy oczywiście uciekają, ale im na to nie pozwolimy. Jejku, strata czarnego rycerza nawet. Aj, bo mi się też mana kończy, no dobra. Na szczęście na przyspieszenie nam wystarczy, co i tak będzie odpowiednim, mam wrażenie, odpowiednią taktyką na krasnoludy. Dobra, tu na razie defensywa. Pozwólmy im się przybliżyć do nas. Jeszcze nie dojdą, chyba że im morale wskoczą, to wtedy się będę martwił. Tu na szczęście nie wskoczyły, ci nie powinni dojść. Ci pikinierzy powinni załatwić ich. A jednak. Twarde skurczybyki są. No nic. Przyspieszmy sobie jeszcze nasze oddziały. Tutaj defensywa. Ci tutaj nie dojdą, więc szkielety czyszczą. Kolejna defensywa. Wami na razie nic. Tymi poczekam, szkieletami w nich po prostu wjadę. Dokładnie. Jeden pikinier straty. Aj, zabraknie mi ruchu. Niestety się zdąży przeciwnik wyrekrutować znowu. Znowu o tym zapomniałem, źle to rozegrałem. Tu na szczęście sobie nasz kolega bez strat radzi. Oczywiście zwiększamy nekromancję, bo to przede wszystkim zależy mi właśnie na szkieletach. Dobra. Mogę sobie ulepszyć jeszcze gildię, ale chyba podziękuję. Nawet zablokowali przeklętą świątynię skubani, żeby nie robić kościei. Okej, tydzień plagi. Dobrze, że wykupiliśmy nasze jednostki. Niestety oni też zdążyli. No szkoda. Dobra, i mi już się mana kończy. Już nawet nie rzucę tego przyspieszenia nieszczęsnego. Dobra, trzeba się zabunkrować i czekać na krasnoludy tutaj. Wcześniej próbować skontrować sobie centaury. Wy nie dacie rady, więc się po prostu wycofajmy. Do nich nie dojdziecie, więc obrona. Wy możecie przeskoczyć. Wy się przesuńcie tutaj. No i cóż, czekamy. Przede wszystkim byle mi nie wjechali w moje kościeje na początku, a właściwie szkielety. Krasnoludy mogą tutaj zajść. Okej. Wampiry dostały. Tu na razie obrona. Na was nie mają kontry. Mógłbym zacząć, w sumie możemy lecieć pikinierami. I zaraz dokończymy to. O, tym morale spadło. I dokończymy szkieletami. Dobra, ci też mogą mi sporą krzywdę zrobić, więc się wycofam rycerzami. Liczę przede wszystkim na kościeje.
Ale pierwszy cios muszą zadać pikinierzy, żebyśmy nie stracili więcej kościei. Obrona, obrona. No bez strat się nie obędzie. Ale chyba i tak to lepiej wygląda niż wcześniej. Mistrz ataku, niebieski przegrywa, szkielety są nasze. W porządku. Miejski portal. Wokiel, czy ty masz mądrość? Ach. No niestety. To nam może mocno ułatwić, tylko potrzebujemy inteligentnego bohatera, że tak to nazwę. Dobra, w takim razie zobaczmy, kto ma jeszcze możliwość pójścia w tę stronę. Tu jest nekromancja, sokoli wzrok, niespecjalnie interesujące. Tutaj mądrość i magia powietrza. Dobrze, musimy winominę na pewno wykorzystać. Tutaj się nie udało zrekrutować tym razem. Budujemy sobie statek, zostawiam ożywieńców, żeby nas tu nie spowalniali. I wjeżdżamy od tej strony. Postaram się nią jak najszybciej wbić właśnie mistrza mądrości i maksymalny poziom magii ziemi właśnie. Niech będzie i tutaj. Dzięki czemu będzie możliwość skakania pomiędzy wszystkimi zamkami przy użyciu time portalu. Order męstwa też gdzieś tutaj był. Tu na górze chyba, nie? No dokładnie tu. Też zgarniemy, ale póki co atakujemy tutaj dalej. Dobra, tu nic nie mogę, idziemy dalej. Uczonego nie zbieram, bo coś podejrzewam, że może to być właśnie jakaś... O, centaury, bardzo niemiło. Że może to być jakaś magia ziemi albo mądrość, którą wolałbym zachować dla jednego z bohaterów, którzy no jeszcze mają slot. To zostało zebrane, możemy próbować iść tam. Nimbus atakuje pikinierów. 5 centaurów straty, może lepiej się to uda zrobić. Czy mamy spowolnienie jakieś? Mamy. Niestety jeszcze mistrza nie mamy, ale powinniśmy sobie poradzić z wymanewrowaniem przeciwnika. Tu możemy strzelać i resztą czekamy. I bronimy. Dobra. Wolę nie czekać, po prostu się ich pozbędziemy wcześniej. Tutaj możemy czarnymi rycerzami wjechać. Za momencik szkielety jeszcze nie dadzą rady, ale rycerze już powinni odpowiednią krzywdę przeciwnikowi zrobić. Dobra, centaury stąd wycofam po prostu. Dobijam pikinierów. Tu czekamy. Mógłbym w sumie w nich wjechać, ale Na razie nie czuję takiej potrzeby. No już. Nasze jednostki powinny to wykończyć. W porządku. Problem może być z tymi kusznikami. Ale zobaczmy, ile mamy slotów. 4, więc możemy jeszcze zaryzykować z wzięciem tego uczonego. A tak, w porządku. I w następnej turze atakuję kuszników. Jeśli uciekną, to chyba pominę tę walkę, bo wolałbym jednak nie ryzykować. Centaury niestety musimy pogonić. Bardzo bym tej jednostki nie lubił, musimy ich skrzywdzić. Dobra, tutaj będzie szkieletornia, no musimy zaraz przerabiać te wszystkie nasze jednostki. Może nie tak zaraz, ale będzie taka potrzeba. Odnawiamy manę, dojeżdżamy centaury. Może da się to zrobić lepiej. Tych trochę jest. To wcale może nie być takie proste. Dobra. Zacznę od strzelania. I na razie czekamy. Tutaj niekoniecznie. W następnej turze po prostu rzucam. O, w sumie mogłem wjechać już tutaj. W następnej turze wrzucam na moje jednostki przyspieszenie. 54, a możemy spróbować. Niestety to ci mieli pierwszy ruch, szkoda. Ale to już powinienem ich wykończyć pozostałymi moimi oddziałami. Tu w porządku, no liczę na to, że pikinierzy tutaj dojdą i... A, w sumie nawet centaury sobie powinny poradzić. Okej, 4 straty. Nie wiem, czy wyszło lepiej, czy gorzej. Wokial, ty już za bardzo tutaj nam nie podlewelujesz interesującą stronę. Tutaj kusznicy uciekają, więc was pomijam. Magiczne buty lewitacji oczywiście przygarnę. Czy kuszników mam gdzie wsadzić? Właściwie łuczników mam. To skorzystamy. To już zostało niewiele oddziałów, więc sobie z nimi zaraz poradzimy. Wow, rush centaurów poszedł jakiś. Niekoniecznie potrzebny. Tu możemy poczekać, tu na razie bronimy. Bronimy. Tu już trzeba strzelać. I tu również. No cóż, korzystamy z tego, że przeciwnik, właściwie bot w tym momencie nie ma żadnych jednostek strzelających, więc mogę mu znaczną krzywdę zrobić. O, ci już mogą dojść do kuszników, do łuczników, więc trzeba się ich szybko pozbyć. Mam jakieś przyspieszenie? O, to spoko. Szkielety załatwią tych pikinierów. Wy na razie się brońcie, tutaj strzał. Defensywa, defensywa i centaury już powinny bez strat sobie poradzić. Elegancko. Dobra, zbieramy surowce i jedziemy dalej.
Tutaj kolejna walka bez strat. Zaawansowana mądrość. Czy ty masz magię ziemi? Nie masz jeszcze. No dobra, to liczymy na to, że się gdzieś pojawi w tych skrzyniach. Zostanie nam wylosowana. O, jak najbardziej. Tego jeszcze dawno, dawno nie postawiłem, a powinienem mieć już. Następna tura. Wokiel, no w sumie możesz levelować. Przynajmniej żebyś nam tutaj latał i zbierał skarby. Zaraz się okaże, co jest tutaj w środku. To zbieramy, to zbieramy. Idziemy na kuszników. Liczę na to, że wskoczy. O, właśnie, magia ziemi i mistrz mądrości tam już czeka. Więc elegancko. Powietrze też może być oczywiście. Pojedźmy na centaury. Znowu bez strat się udało, więc bardzo dobrze. W porządku. Jeszcze trochę czasu mamy. Zaczął się w sumie już drugi miesiąc. Więc jeszcze na szczęście trochę czasu mamy, bo to jest tak, do końca trzeciego miesiąca musimy zebrać, jeśli dobrze pamiętam. Gdzie mamy tych jasnowidzów? Tutaj czeka na Order Męstwa, który ma Winomina, ale ją właśnie próbuję wysłać tutaj do bastionu, żeby sobie mogła zyskać lepsze czary. Magazyn zasobów postawimy. Właściwie to nie mam za bardzo co zrobić z pieniędzmi, dlatego to robię. Amulet śmierci to jest potrzebny, no w porządku. Dobrze, Wokial, to w takim razie Widominę chyba zrobimy moim głównym bohaterem. Zobaczmy z tymi kusznikami, czy chcą walczyć. Tylko czy ja chcę walczyć? Nie, może nie. Pojedźmy w tych pikinierów. Znowu raszują te moje centaury, nie wiem dlaczego. Tak chyba po prostu ten bot jest napisany, że automatycznie próbuje skrócić dystans do przeciwnika, a z jakim efektem, no sami widzimy. Mi się udaje to zrobić bez strat, no a bot jednak musi kilka tych centaurów wytracić po drodze. Dobra, tu na razie czekam. Liczę tylko na to, że im morale nie wpadnie. Dobra, pierwszy strzał. Tutaj zrobię tak samo jak ostatnim razem, czyli przyspieszenie na szkielety. Dobicie pikinierów. Tutaj mogę i upiorami wjechać, bo nie powinny za bardzo strat odnieść. Podstawy mądrości, więc i ty mógłbyś być naszym biegaczem. Przejdźmy jeszcze w tę stronę. Stronnicy, super. Zawsze więcej jednostek do przerobienia. Brzmi to strasznie okrutnie swoją drogą. Mistrz mądrości, dobra, Winomina, ty już lecisz tutaj, bo od ciebie potrzebujemy tylko, żebyś się nauczyła magicznego portalu. Aha, jeszcze masz podstawę magii ziemi, to nie. To troszkę się pośpieszyłem. Dobrze, że się zorientowałem chwilę wcześniej niż tam dobiegłem. Postawmy tutaj sobie jeszcze jedną gildię magii. I następna tura.
Tu niestety nikogo nie ma. Oznaczmy sobie jeszcze siedlisko elfów. Oczywiście dlatego, że to kolejna jednostka, którą możemy przerabiać na szkielety. No a tu schemat się powtarza. Czekam na przeciwnika. Wszystkim zajmą się moi strzelcy i szkielety, jeśli dobrze pójdzie. Dobra. Mam wrażenie, że widzieliśmy już tę walkę. Nie wiem dlaczego. O, ci nawet zdążą dojść od razu. A tutaj wolę nie ryzykować. Zrobimy to tak. Ok. Zajmijmy sobie jeszcze te kopalnie. Widomina. Jedźmy tak. Co? Trzech wampirzych lordów? Naprawdę to było konieczne. Teleportację mam nawet. O, to miłe. Dobra, dokąd oni dojdą? Na razie do mnie jeszcze nie powinni trafić. Mógłbym ewentualnie klątwę rzucić, ale to jak się zbliżą do mnie. Poczekajmy chwilę. Podlecieli bliżej. Możemy w sumie właśnie błyskawica czy magiczna strzała? Błyskawicą. Strzelmy i dobijmy centaurami. W porządku. Wciąż próbujemy podlewelować. Więc jeszcze te centaury. Jeszcze większe straty. Co tu się wyprawia? Dobrze. No cóż, liczymy tylko na to, że im nie wskoczy. A, sprytnie to zrobili. Dobra, tu czekam. Strzał poleci właśnie w to miejsce. Przyspieszę sobie tylko szkielety, żebyśmy się mogli pozbyć tych centaurów. Ci nie dojadą tu, więc się możemy zabunkrować na razie w taki sposób. Defensywa, defensywa. Ok, podjechali bliżej. Moich upiornych jeźdźców wolę nie tracić, więc błyskawica. W sumie można spróbować. Na szczęście nikt nie padł. I wampirzy lordowie załatwili sprawę do końca. Dobra, jest siedlisko chochlików, które możemy zaliczyć. Ewentualnie podbijmy sobie jeszcze poziom tutaj. Ale wydaje mi się, że zrobimy to już w następnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!